Cześć wszystkim, Kuba z Cineborn z tej strony. Zobaczcie, co mam ze sobą. To Sigma dwieście milimetrów ze światłem f dwa zero. Obiektyw, który budzi we mnie tak naprawdę mieszane uczucia, ale o nich w dalszej części materiału. Lecimy. Zanim skupimy się na tym, co najważniejsze, czyli ostrości i autofokusie, to pomyślmy, dla kogo tak naprawdę jest to obiektyw. Sigma chciałaby, żebyśmy traktowali to szkło jako narzędzie dla fotografów sportowych oraz portretowych. No i szczerze powiedziawszy, jeśli mówimy o tym drugim, czyli portrecie, to dla mnie on kończy się mniej więcej na stu trzydziestu pięciu milimetrach. Te dwieście milimetrów to już dla mnie troszeczkę za daleko, ale to całkowicie prywatne, osobiste zdanie. Wy możecie się z nim nie zgadzać. Natomiast jeśli chodzi o sport, no to, to jaki sport? Na pewno halowy. Mm, tylko jaki dokładnie? No bo piłka ręczna, siatkówka czy koszykówka to sporty, w których dwieście milimetrów to naprawdę duża, długa ogniskowa, w której będziemy mogli fotografować tak naprawdę już ten, ten dalsze zakamarki boiska, a nie te, w których zawodnicy są skierowani w naszą stronę. Więc dla kogo tak naprawdę jest to obiektyw? Szczerze powiedziawszy, trudno mi odpowiedzieć. Przejdźmy teraz do jakości optycznej tego obiektywu i stała ogniskowa napawa mnie optymizmem co do tego wątku. Natomiast z przysłoną f dwa zero, z tak szeroko otwartą przysłoną, no już bywa różnie, więc zobaczmy, jak wygląda to w tym obiektywie, a musicie wiedzieć, że wygląda naprawdę fenomenalnie. Zobaczcie, to jest centrum kadru aktualnie, no i, i Sigma no po prostu to zrobiła, no. Co mam wa-, was oszukiwać, to, to wygląda naprawdę fenomenalnie. Przypominam, że to jest cały czas przysłona f dwa zero. Zobaczcie jeszcze, jak wygląda, e, róg kadru i tutaj być może możemy się doszukiwać delikatnych rozmyć, nieostrości w takich naprawdę wyjątkowo oddalonych od centrum, e, obszarach kadru, ale to jest wszystko całkowicie no, no lepiej niż dobrze. I teraz mógłbym jeszcze przymykać tę przysłonę do f dwa osiem, f cztery zero, żeby pokazywać, jak ta ostrość rośnie, ale umówmy się, tak naprawdę nie zauważylibyśmy większych różnic, bo już teraz te wyniki są naprawdę świetne. Delikatnie wydaje mi się, że zauważam dystorsję, ale naprawdę jest ona bardzo minimalna i pewnie bardzo łatwa do, e, kompensacji w obiektywie. Nie zauważam tak naprawdę żadnej aberracji chromatycznej, nic, więc uważam, że no, ostateczny wynik jest no, lepszy niż dobry, jest naprawdę świetny. I o ile ostrość jest na najwyższym topowym poziomie, to minimalna odległość ostrzenia już jest co najwyżej poprawna. Wynosi ona sto siedemdziesiąt centymetrów, co oczywiście w sporcie i portrecie jest całkowicie wystarczające, ale już do innych zastosowań może być nieco za długa. Zwróćmy teraz uwagę na winietowanie tego obiektywu, bo ono już podczas pracy zauważyłem, że jest dość duże No i oczywiście przysłona f dwa zero będzie winietowała, co leży w specyfice takich obiektywów. Nie inaczej jest z tą Sigmą. Jak możecie zobaczyć tutaj przy f dwa zero to zaciemnienie jest naprawdę bardzo duże. To, co cieszy, to, że podczas przysłaniania e, przysłony właśnie, podczas przymykania przysłony, o, przy f dwa osiem ta, to winietowanie jest nieco lepsze, ale wciąż nie nazwałbym go dobrym. Dopiero przy f cztery zero i wyżej to winietowanie naprawdę znika i jest możliwe do delikatnej korekcji, ale dalej to winietowanie mocno kuleje w tym obiektywie. Chciałbym teraz porozmawiać chwilę z Wami na temat bokeh, no bo ono oczywiście będzie generowało naprawdę piękny obrazek. W końcu ogniskowa dwieście milimetrów, a więc długa ogniskowa. Do tego przysłona f dwa zero, jedenastolistkowa przysłona f dwa zero. No to wszystko sprawia, że otrzymujemy tak naprawdę narzędzie, które wybitnie nadaje się do fotografowania właśnie portretu w pewien sposób, o czym już wcześniej wspomniałem. Bo to odcięcie fotografowanej osoby, czy też dyscypliny sportowej od tła jest naprawdę ogromne. Możemy całkowicie rozmyć tło i pozostawić w ostrości wyłącznie ten jeden szczegół, na którym chcielibyśmy się skupić. Ten obiektyw, w związku z tym, że jest do sportu, to tak też go starałem się wykorzystywać. Zabrałem go na mecz Ekstraklasy i wiem, że ogniskowa dwieście milimetrów nie jest najlepszym wyborem do fotografowania akurat piłki nożnej. Ja na dodatek miałem ten pech, że większość akcji działa się po przeciwległej stronie boiska, ale kiedy już piłkarze znaleźli się bliżej mnie, no to naprawdę działa się magia. Autofokus jest błyskawiczny, naprawdę błyskawiczny. W połączeniu z tą ostrością, o której już wspomnieliśmy, wspomnieliśmy i z tym, jak celny jest ten obiektyw, to sprawiało, że fotografowało się naprawdę bardzo przyjemnie. Waga oczywiście powoduje, że pewien, pewnego rodzaju statyw albo monopod no jest konieczny tak naprawdę, żeby wysiedzieć z tym obiektywem dziewięćdziesiąt minut, ale poza tym wszystkie moje emocje nakierowane na ten obiektyw mogą być w pełni pozytywne. Chciałbym opowiedzieć Wam teraz trochę o samej obudowie tego obiektywu. To, co jest najważniejsze, to to, że jest to szkło całkiem duże i całkiem ciężkie. Filtr, który możemy tutaj nakręcić na górę, wynosi aż sto pięć milimetrów, a więc no dość dużo. Jego waga to blisko dwa kilogramy, dokładnie tysiąc osiemset gramów, co sprawia, że będziemy musieli wykorzystywać monopody w sporcie oraz że muszę się pospieszyć, bo długo go po prostu nie utrzymam. Mamy tutaj naprawdę wiele przełączników, które ułatwiają pracę. Przede wszystkim autofocus, manual focus, wybór odległości ostrzenia, wybór stabilizacji, klik on albo off oraz przełącznik lock, który umożliwia nam tutaj płynniejszą pracę z pierścieniem przysłony, bo ona również się znajduje. Do dyspozycji mamy również trzy przyciski funkcyjne na górze, pośrodku oraz na dole obiektywu. To, co bardzo lubię w tym obiektywie, to ten magnetyczny przełącznik, który umożliwia nam poziomowanie obiektywu w zależności od ustawienia go tak naprawdę właśnie na monopodzie albo statywie. To, co mi się natomiast nie podoba, co uważam, że Sony robi lepiej w swoich obiektywach, to sama ta szybko, szybko złączka do statywów. Tutaj niestety, aby ją odłączyć, musimy uzbroić się w cierpliwość oraz w klucz imbusowy oraz i, a następnie odkręcać aż cztery śrubki. Niestety w Sony działa to dużo szybciej, dużo prościej, ale poza tym obiektyw wydaje się naprawdę świetnie skonstruowany i potężny. Tak jak wspomniałem na początku, to obiektyw, który budzi we mnie mieszane, skrajne uczucia, bo z jednej strony świetne osiągi optyczne, autofokus, stabilizacja, te wszystkie przełączniki, wszystko jest tak naprawdę na miejscu. Wydawałoby się, że jest to obiektyw tak naprawdę kompletny. Z drugiej strony, akurat w moim osobistym przypadku dwieście milimetrów sprawia, że nie do końca wiem, do czego miałbym tak naprawdę ten, ten obiektyw użyć, ale jeśli tylko Ty, drogi widzu, wiesz, jak mógłbyś wykorzystać akurat tę ogniskową, no to wydaje mi się, że to będzie narzędzie pełne. Zostaw lajka i subskrypcję, żeby być z nami na bieżąco. Napisz w komentarzu, jak mógłbym wykorzystać, albo Ty mógłbyś wykorzystać ten obiektyw w swojej pracy. Ja się z Tobą nie żegnam. Widzimy się w następnym materiale na kanale cyfrowe kropka p l.